Idealnie wszystko się poukładało. Akurat ten Pruszków zrobiłem w godzinkę czasu. Zdjąłem zwroty i patrzyłem, że akurat moje auto na trzeci kurs już było ładowane. I akurat zacząłem zwroty, zdałem i tak dalej. Poszedłem zapytać oczywiście, czy solówki nie potrzebują na załadunek. No i minęło może z 10 do 15 minut i już auto było gotowe do wyjazdu, także godzina 23:15 jest prawie, ja już jestem na A2. Także ogólnie wszystko naprawdę dobrze i co ważne, że auta są poładowane no w ogóle przed czasem, także dzisiaj mają dobre ruchy, sprężają się. Naczepa 22. No i co? Trzeba jechać, ogarnąć to dzisiaj na spokojnie. Naprawdę jest dobry czas. Sklep windowany. No i co tu mamy ciekawego ogólnie, co wam chcę powiedzieć? Miejsca paletowe 21,5, czyli prawie całe auto. Także i tak nie jest źle. Myślę, że na to trzeba będzie poświęcić jakieś tam dwie, no może 2,5 godzinki, no tak o, na spokojnie. Także ogólnie jest wszystko dobrze. Wróci się o normalnej porze i o normalnej porze do domu. Także na spokojnie człowiek się prześpi, wyśpi. No i żeby jeszcze jutro przyjechać i popracować trochę. Także do zobaczyska, do później na powrocie na live'ie.